Drzwi za długie, obcierają o podłogę. Dziś pokażę Ci, jak przy użyciu narzędzi, które każdy z nas posiada w garażu, przyciąć drzwi. Także zasiądź wygodnie w fotelu i sprawdź ten materiał. A przy okazji jeszcze zostaw lajka, suba i nie zostawiaj nieprzyciętych drzwi, bo będą Ci haczyły o panele albo o kafelki. A dzięki temu filmowi dowiesz się, jak to przyciąć. Także zapraszam na seans. Co tam, co tam w filmie, to tam? Najpierw muszę zacząć od tego, żeby pobrać pomiar drzwi. Ja robię pomiar od zawiasu do ziemi, odejmuję jakiś jeden centymetr, żeby tam była ta przerwa pod drzwiami i wtedy wiem, ile muszę obciąć, ile od zawiasu do linii cięcia powinno mi zostać. Następnie przynoszę sobie drzwi do miejsca, w którym będę robił docięcie tych drzwi. Fajnie, żeby tam było trochę miejsca, żeby można było je położyć na płasko. Pod drzwi podkładam coś, co pozwoli mi uzyskać dystans, żeby one były trochę wyżej niż leżały na podłodze. Tutaj w tym przypadku użyłem po prostu zgrzewki wody. Czasami robię to na jakimś wiadrze, czasami na koziołkach, czasami na skrzynce. Co jest pod ręką, tego można użyć. Wiadomo, warto też zabezpieczyć te drzwi, żeby się nie porysowały, jeżeli to jest jakaś skrzynka albo jeżeli ona ma jakieś metalowe elementy, warto o to zadbać. No i jeżeli drzwi mamy ułożone, to teraz po kolei bierzemy miarę i mierzymy. Najpierw musimy zmierzyć, ile w pile mamy odległości pomiędzy brzegiem osłony, brzegiem prowadnicy, a tarczą. U mnie w tym przypadku są to, jest to pięć centymetrów. Jest to istotne, ponieważ o tą odległość musimy przesunąć prowadnicy względem środka skrzydła. Czyli jeżeli w tym przypadku drzwi obcinam o jeden centymetr, no to prowadnicę ustawiam jakieś sześć centymetrów od dołu. Aby kreskę ołówka było lepiej widać, przyklejam kawałek taśmy z jednej strony drzwi, kawałek taśmy z drugiej strony drzwi. Biorę miarę i zaznaczam te sześć centymetrów. Te sześć centymetrów to jest jeden centymetr, który obcinam, plus pięć centymetrów na grubość tego metalowego elementu przy pile. Dlatego warto w to zmierzyć, bo każdy jednak ma inną piłę. Znaczę to na taśmie, żeby nie pisać po drzwiach, a poza tym na taśmie lepiej jest widać tą kreskę, którą zaznaczę. Warto to sprawdzić, czy wszystko się zgadza z jednej i z drugiej strony. Następnie biorę coś, co raczej też każdy ma w domu, a jeżeli nie, to może to być cokolwiek innego, czyli poziomica albo jakiś prosty element, może to być jakiś kawałek listewki, cokolwiek, co będzie pasowało. Przykładam go do drzwi, tak jak widać na filmie, tak żeby brzeg był na kresce. Biorę cwingi stolarskie, Też każdy je znajdzie w garażu albo pożyczy od sąsiada. No i przyczepiam tą poziomicę, czy tam listwę cwingami i to jest nasza prowadnica do piły. Teraz biorę piłę, przymierzam, przykładam, sprawdzam, czy tarcza jest na kresce. Jeżeli jest, to podłączam do prądu, to jest bardzo istotne. No i tniemy i jak widzicie, brzeg piły leci po prowadnicy, dotyka poziomicy i cięcie wychodzi nam proste. Robimy to ostrożnie, delikatnie i z zachowaniem B H P. Pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo istotne. Szkoda palcy. Mamy ich tylko dziesięć, nie? W sumie dwadzieścia, ale szkoda. No i tak jak widzicie na filmie, docinamy do końca. Przy końcu warto trochę zwolnić, żeby nie szarpnęło. No i centymetr ucięty. Często warto wziąć kogoś, żeby przytrzymał odkurzacz, ale nie jest to wymagane. Można posprzątać po robocie. No i ściągam cwingi, ściągam poziomicę. No i można powiedzieć, że po robocie. Teraz trzeba posprzątać, poodkurzać, ewentualnie ten brzeg tego ściętego, y, felcu drzwi możemy przelecieć papierem ściernym, jeżeli się zrobiły jakieś zadziorki, żeby to wykończyć, żeby to ładniej wyglądało. Też protip, jeżeli chcecie, macie drzwi do łazienki czy coś, możecie zaizolować tą ciętą część z dołu silikonem na przykład, przelecieć po prostu, żeby przy myciu czy przy jakiejkolwiek wilgoci na ziemi ona się nie dostawała do tych drzwi. Do poodkurzania warto się przyłożyć i też mam nadzieję, że ten poradnik jest w miarę przejrzysty i jasny. Jeżeli nie, to zapytaj, napisz do mnie, napisz w komentarzu, żeby później nie było, że jakaś część ciała została gdzieś wam wkręcona w sokowirówkę i poradnik był niejasny, bo takie <laughs> historie się też zdarzają, nie? Coś tam utknęło w sokowirówce, wiecie o co chodzi, nie? Każdy zresztą wie. No i gdy mamy to już posprzątane, można powiedzieć, że robota zrobiona, ale jeszcze nie. Bierzemy drzwi i lecimy z nimi. Lecimy je przypasować. Jeżeli to było dobrze pomierzone, to raczej pasować będą. Jeżeli nie, to, to trzeba dociąć jeszcze. Tak jak mówiłem, tutaj pobieram kolejny raz pomiar, a tak wygląda przycięte skrzydło. No i to by było na tyle. Dajcie znać, jak wam się podobał ten poradnik. Zostaw suba, zostaw lajka, zostaw wszystko, co masz zostawić. I do zoba następnym razem. Pozdro!